Patrzcie, co my tu mamy i co my tu, Gregu, będziemy gotować.
Burgerosy.
Burgerosy i ja kupiłam, słuchajcie, rib eye sezonowany Angus i za trzy takie burgerki możecie zgadywać, ile zapłaciłam.
Dużo, a święta idą. Robimy trzy burgery, oczywiście każdy będzie inny, ponieważ mój będzie dla mnie pode mnie, Sylwia jakiegoś tam innego.
Tosia będzie cebula z cebulą, bo ona kocha cebulę, ale nie je pomidora.
Tak, bo Tosia jest cebulołazem.
Greg kocha wszystkie warzywa, a ja,
A ja uwielbiam mnóstwo warzyw i super pikantne, że będzie wszystkie sosy będą.
a ja lubię sałatę
Mam habanero,
i klasyczny ketchup z majonezem.
jalapeno i mamy te, o, chili. Eee,
Wiecie co, Gregu kupiłam Gregowi, Gregu mógłby jeść chili tak i mówiłby dalej, że to jest w ogóle nie ostre.
co? Papryczki pokaż. Ulubione.
Zabieramy się najpierw za smażenie burgerów, a ty się, Gregu, zajmij bułkami, które kupiliśmy w piekarni.
A, jeszcze, jeszcze będziemy robić. Yy, mamy trzy rodzaje jabłek i gruszki i będę robił sok świeżo wyciskany yy, właśnie z jabłek z dodatkiem gruszki.
Ale oni chyba umieją robić. Jakie tutaj klocki Lego.
Tak, to są klocki Lego dla dorosłych i zbyt często tego nie używam, więc nie zawsze pamiętam, jak to do końca powinno iść, ale spokojnie, będzie ten sok, będzie.
To niech se Greg składa, a ja wam już smażę burger. Tutaj tworzymy burgerki, a tutaj, słuchajcie, podpiekamy cebulę i pieczarki, bo oni lubią smażone.
A tutaj wrzuciliśmy bułeczki, żeby się zgrillowały. A na te bułeczki za chwilę wrzucimy jeszcze serek żółty, żebyśmy nie musieli na to wrzucać. Co? Prawie gotowe.
Bardzo szybkie jedzenie. No.
Szybkie jedzenie, pyszne jedzenie, mnóstwo sprzątania.
Staramy się, żeby było, słuchajcie, jak najzdrowiej, więc kupujemy zdrowy ketchup, bez cukru, dajmy jak najwięcej warzyw, no ale i tak dzisiaj gluten wiedzie. Grega burger.
Patrzcie na to. Serek, tutaj jeszcze pomidorek, to i to. <laughs> Mhm.
I dużo chili dodał.
Dodałem dużo papryczek i wszystkiego. Ale zmontowałem motherfuckersa, kurde, ogromnego. <laughs>
Tak?
Tak, całą.
Całą z patelni, tak?
Tak.
Nie zostawisz nic dla mnie, tak?
No nic, już. Ona mi tak lubię.
Tak lubisz cebulę, tak?
To może byś jadła burgery z cebulą i z cebulą i z cebulą i z niczym więcej.
I co? I ketchup? Ketchup?
Tu, ketchup.
I ketchup. A majonez?
I jeszcze to potem.
Ona lubi burger tysiąca wysp, znaczy tego, sos tysiąca wysp.
O, już.
Tyle.
Tak, teraz ten.
No i sosik.
Ja sobie go naleję.
To sobie tu nalej.
No ekstra. Składamy?
Mm.
Dobra.
Mhm.
Sałatkę, pomidorka, majonez, ketchup i burger. I koniec.